osiemnastego marca dwa tysiące jedenastego roku w Rudzkim Inkubatorze Przedsiębiorczości w Rudzie Śląskiej odbył się finał ósmego Ogólnopolskiego Konkursu Informatycznego INTERSIEĆ. Konkurs składał się z czterech etapów, których dwa pierwsze rozegrano przez internet. Uczestnicy zmagali się z zagadnieniami z zakresu programowania, baz danych, technologii mobilnych, technologii informacyjno-komunikacyjnych, sprzętu i oprogramowania komputerowego oraz multimediów. Zakres merytoryczny konkursu był zgodny z sylabusami wybranych modułów E C C C. Spośród blisko sześciu tysięcy uczniów ze szkół średnich z całej Polski do ścisłego finału zakwalifikowało się trzydziestu dziewięciu uczestników. Finał podzielony został na dwa etapy. Do drugiego etapu zakwalifikowało się szesnastu uczestników.
Proszę się przedstawić.
Katarzyna Tomicka, Gorzów Wielkopolski, Zespół Szkół Elektrycznych.
Ile osób brało od Pani ze szkoły udział w konkursie?
Obecnie teraz do finału dostało się trzy osoby, a wcześniej brało ogólnie pięć osób.
Jak długo Państwo przystępujecie do tego konkursu?
W sumie teraz tak można powiedzieć oficjalnie to pierwszy raz. W zeszłym roku brała osoba, jedna osoba, ale bez opiekuna. W tym roku pierwszy raz tak oficjalnie.
E, jakie ma Pani ogólne wrażenie tutaj, jeżeli chodzi o organizację i inicjatywę samych takich konkursów?
To jest bardzo dobry pomysł, szczególnie że uczniowie mają możliwość sprawdzenia swojej wiedzy, rozwijania się dalej. No i w sumie promocja to jest dla nich i też zobaczenie, jak to wszystko wygląda.
A jeżeli chodzi o samo przygotowanie takiego uczestnika, e, czy on to robi w zaciszu własnego domu, czy szkoła jednak e, pomaga i udostępnia mu cały możliwy sprzęt do tego?
Z naszej strony było tak, że tak naprawdę oprócz mnie to jeszcze dwie osoby pomagały w tym, żeby ich przygotować, bo tak naprawdę tutaj ten, ten konkurs jest taki, że wymaga wiedzy bardzo ogólnej informatycznej, natomiast każdy z nas jest jakby od innej działki i również dwoje opiekunów pomagało tutaj, jedni od sieci, od programowania, także w sumie to trzy osoby ich przygotowywało.
Uważa Pani swoich uczniów za silnych faworytów do finału?
No jeden się przedostał, no trzymam za niego kciuki, mam nadzieję, że będzie dobrze.
Ja również. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Kuba Kuszneruk,
Skąd przyjechałeś?
Biała Podlaska.
Który raz bierzesz udział w konkursie?
No, drugi raz w konkursie, w finale pierwszy raz w tym roku.
E, To gratuluję. A pytania były trudne czy łatwe?
No raczej, biorąc pod uwagę, że wiadomo było, z czego się można przygotować i poważnie wzięło się no, do nauki z tych zagadnień, myślę, że pytania były dosyć łatwe.
Jestem Axel Neutgedacht, przyjechałem z Wrocławia, dokładnie z Trzebnicy. Mam szesnaście lat, jestem uczniem pierwszej liceum.
Co skłoniło Cię do wzięcia udziału w tym konkursie?
To znaczy, drugi raz startuję w konkursie, a myślę, że dlatego, że po prostu koledzy też startowali razem ze mną i zdecydowałem się towarzyszyć im, a potem się tak złożyło, że ja przyszedłem i oni nie i teraz jestem tutaj.
To gratuluję. E, Jak oceniasz konkurs? Jak był przygotowany?
Konkurs był przygotowany dobrze. Myślę, że organizatorzy dobrze wywiązali się ze swoich zadań. I ogólnie bardzo mi się podobało tutaj.
A jak oceniasz swoje szanse po pierwszym etapie?
No nie wiem, jakie wyniki uzyskali inni, ale na pierwszy rzut oka myślę, że mam jakieś szanse przejść dalej, ale nie sądzę, żeby był to najlepszy wynik w tym konkursie.
Przedstawcie się proszę.
Piotr Lizończyk.
Adam Klimaszewski.
Skąd jesteście?
Ja jestem z Chrzanowa koło Krakowa.
A ja z Łodzi.
Który raz w konkursie?
Pierwszy.
Mm, To znaczy zależy, który etap, bo w tym etapie finałowym to jestem pierwszy raz, ale generalnie od pierwszej klasy, czyli trzeci raz już biorę w ogóle udział.
A co sądzicie o całej organizacji konkursu i certyfikacji E C C C?
Konkurs jest bardzo sprawnie zorganizowany. Bardzo się cieszę, że takie inicjatywy istnieją. No, certyfikat E C C może być całkiem przydatny przy uzyskaniu pracy.
Jak oceniacie swoje szanse po pierwszym etapie?
Mam nadzieję, że będzie dobrze.
W konkursowych zmaganiach najlepiej poradzili sobie Michał Płatek z Zespołu Szkół imienia Ojca Świętego Jana Pawła drugiego w Niepołomicach, pierwsze miejsce. Piotr Lizończyk z Liceum Ogólnokształcącego imienia Stanisława Staszica w Chrzanowie, drugie miejsce. Kacper Żuk z drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Adama Mickiewicza w Słupsku, trzecie miejsce. Laureaci zdobyli atrakcyjne nagrody rzeczowe. Nagroda główna, którą otrzymał Michał Płatek, to laptop multimedialny. trzydziestu dziewięciu najlepszych finalistów przystąpiło do egzaminów E C C C. Cenne nagrody powędrowały również do szkół, które przygotowały laureatów. Terminalowa sala komputerowa do zespołu szkół w Niepołomicach, tablica multimedialna do Liceum Ogólnokształcącego w Chrzanowie, Laptop multimedialny do drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Słupsku. Uroczystego wręczenia nagród dokonał Marek Jakubowski, wiceprezes Europejskiego Instytutu Edukacji Informatycznej oraz Jerzy Barglik, prezes Stowarzyszenia Elektryków Polskich. Organizatorem konkursu była firma Intersieć. Patronat merytoryczny sprawowała Fundacja E C C C. Głównym sponsorem nagród był Centralny Ośrodek Szkoleniowy E C C C prowadzony przez Europejski Instytut Edukacji Informatycznej.
Jak się czujesz jako zwycięzca ogólnopolskiego konkursu?
Bardzo dobrze, znaczy jestem zadowolony. <laughs> Szczęśliwy bym powiedział.
Myślałeś, że zajdziesz tak daleko?
Nie, szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się, że aż, że aż tak daleko dojdę. Nie spodziewałem się po prostu.
Ile trzeba tak naprawdę się przygotowywać, żeby być najlepszym w Polsce?
Wiedza to jest jedna, ale druga sprawa to też po prostu yy, szczęście, bo powiedzmy sobie szczerze, że ilość tutaj pytań z tak różnych dziedzin yy, informatyki jest po prostu ogromna, więc trzeba mieć po prostu sporo szczęścia, żeby trafić na takie pytania, z których rzeczywiście się ma wiedzę i można, i można zdobyć właśnie takie duże, wysokie miejsce.
Ostatnie pytanie. Startujesz za rok?
Oczywiście.
Które miejsce zająłeś?
E, miejsce drugie.
E, Myślałeś, że zajdziesz tak daleko?
Nie, nie sądziłem, że uda się aż tak wysoko zajść. No, bardzo się cieszę.
Jak długo trzeba się przygotowywać, żeby znaleźć się w finałowej czołówce?
Ciężko powiedzieć, w zasadzie no, trzeba się uczyć przez całe życie i ciężko jest się przygotować tak, żeby e, tylko na konkurs w ciągu paru miesięcy opanować całą wiedzę.
Startujesz za rok?
Oczywiście.
Wszystkim finalistom oraz pedagogom, którzy przygotowali uczniów do konkursu, serdecznie gratulujemy sukcesu.